Witam, nazywam się Monika Bobrowska-Korzeniowska, jestem lekarzem, specjalistą alergologii i pediatrii. Od 13 lat pracuję w Oddziale Klinicznym Interny Dziecięcej Alergologii Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Na portalu Qzdrowiu mogę Państwu udzielić porad z zakresu astmy oskrzelowej, alergicznego nieżytu nosa, chorób skóry alergicznych, takich jak atopowe zapalenie skóry, pokrzywki. Mogę też Państwu doradzić z zakresu alergii pokarmowej. Młodym mamom mogę podpowiedzieć, jak zaplanować dietę eliminacyjną dla niemowląt. Kobietom w ciąży mogę udzielić porady z zakresu bezpieczeństwa stosowania leków w trakcie ciąży, a potem karmienia piersią. Osobom uczulonym na jad owadów błonkoskrzydłych mogę udzielić porady z zakresu konieczności stosowania leków przeciwalergicznych bądź konieczności udania się na wizytę specjalisty alergologa w poradni już w trybie stacjonarnym. Serdecznie Państwu polecam portal Qzdrowiu jako bardzo wygodną dla pacjentów formę skorzystania z porady lekarskiej, będącą uzupełnieniem do standardowych porad w wizytach i wizyt stacjonarnych. Dziękuję bardzo.